Ay, ay, I like bitch, who is your mess? Ay, can't keep my dick in my pants. Ay, my bitch don't love me no more. Ay, she kick me out, I'm like, bro.
Nie wiem, jak grać no-scope'ów, ale... Cześć, siemanko, z tej strony Iwi. Dzisiaj kolejny odcinek z Critical Opsa. No co mogę powiedzieć? Jest to odcinek taki niezwykły z 1 vs 1, tylko po prostu to jest odcinek bardzo dobry snajper, no, czy bardzo słaby snajper jako ja, jako bardzo dobry no-scoper, można go tak nazwać. On po prostu no-scope'uje, ja scope'uję i też no-scope'uję, jak mi się coś nie podoba i mogę jeszcze ewentualnie go z kosy wziąć, coś mu nie idzie. Chodzimy cały czas na banana, nie robimy pleców, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest 1-0 i 10 minut mamy, limit wyniku to 100, więc no, więc zobaczymy. I teraz się nie przywitał, bo to jest druga próba, bo wtedy on się przywitał, a wtedy tak niezbyt odpaliłem nagrywanie, ale coś mu nie idzie, nie wiem czemu. Ach. Dobra. Przykampię się tutaj. Wiem, że trochę kampersko działam, no bo nie oszukujmy się, zobaczcie na jego rangę, no. Ja diamenta wbijam, więc... Wiecie, w ogóle jeżeli chcecie dalej odcinki z C-Opsa, z Critical Opsa, no to zostawcie tutaj tak z 30 lajków i będzie dalej Critical Ops i tyle. Bo nie wiem, nie mam zbytnio co nagrywać, ale jeżeli chcecie, no to zostawcie te 30 lajków i tyle. W ogóle napiszcie, co sądzicie o nowym pasie. Znaczy, go jeszcze nie ma, przynajmniej ja go jeszcze nie mam. Chyba jeżeli wtedy puszczę ten odcinek, kiedy wy go macie. Jeżeli już u was jest, to napiszcie, co o nim sądzicie, a jeżeli go jeszcze nie ma u was, to napiszcie, co byście chcieli w nim, wiecie? Aha. Bok nie szli. No jak widzicie, nie robi się tak. No bo on jest tam, to teraz ja tutaj pójdę. No bo poszłeś na moją... On poszedł tam, gdzie ja powinienem być, więc tak nie można robić. Ja idę na swoją... A w sumie idę tędy, tutaj będę teraz, to będzie moja pozycja. Zobaczymy, jak to tu wygra. 10 minut, więc... Ej, no nie robimy pleców, no! Co tu idź, mordo. No, właśnie. No, w tym czasie macie tutaj czas na zostawienie lajka i subika. W ogóle napiszcie, czy jaką wy macie rankę, no bo ja na przykład teraz platynę wbijam właśnie diamanta, więc no, zobaczymy, jak mi to pójdzie, czy wbije, czy niezbyt i tyle. W ogóle wpadajcie na mojego Discorda, link w opisie, jeżeli jeszcze tam nie jesteście, no bo naprawdę tam się dużo dzieje. Tam biorę właśnie osobę do nagrywek i no w ogóle dużo rzeczy. Moją AWP wziął, bo moja ładna podobno. Jestem CT.
Wow! Blisko było, naprawdę bardzo blisko, no ale niestety na takie dystanse ze mną nie ma na noskopy szans, ale naprawdę były dobry na noskopy, nie wiem, co mi się dzieje, chyba tak po prostu, wiesz, teraz nagrywam i jest po prostu trochę zestresowany. Wiem, że trochę teraz nieuczciwie zrobiłem, ale okej. Przepraszam. Nie, bo ja jestem po CT. To ja jestem po CT. Po CT. No właśnie. Wow, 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 gdzie? Aha, tam jest. Dobra. Nie no. Okej. Okej, dobra. 6-4, więc jak wygram z nim, to nie wiem, co się stało, ale będzie very nice. Bo on naprawdę jest ode mnie. Dobra, nie, zrespiłam ja idę. To było bez sensu kompletnie. Ja spawn CT, on spawn CT i tyle. Dobra, idę tędy. Ten nas będzie przy... Czemu on tak na daleko mnie bierze? To mnie zastanawia. Jak on na daleko nie ma szans.
Myślałam, że już mi plecy robi, ale na razie nawet nie potrzebuję takiej... Nie wiem, ale no pewnie że powiecie, a bo to jest map, a bo to jest banan, to jest dla... na daleko, że coś, no ale naprawdę on umie sadzić te noskopy. Byście go zobaczyli wcześniej, no to bardzo, bardzo dobrze gra z tych noskopów. Nie mam szans. Dobra, Niko, wcześniej jakoś mnie, wcześniej wygrywałeś, więc myślę, że teraz też będziesz wygrywał. Tam mu trochę fory. Teraz ja też trochę ponoskopuję. Nie wiem grać noskopów, ale...
No to nieźle. Dobra. No scope. No scope. Wow. A nie, przybliżę. Dobra, teraz będzie przybliżyć. Ha, 5 KP mam. Ponieważ widzę, że mu nie idzie, a naprawdę on przed odcinkiem był o wiele lepiej grał. Chyba że po prostu wie, że odcinek i wiecie. Dobra, idę, idę, wycofuję się. Nie no tak to... Jak ja w niego nie trafiłem? Halo? Nie no, ja tak nie mogę. A, okej. No. A myślałam, że tak idealnie by tak... Uuu, laga miałem. Będę musiał sobie coś ogarnąć, no ale zniżyłem sobie grafikę, więc myślę, że będzie teraz lepiej.
Nie wiem, przegrywam, wygrywam znaczy i się cieszę bardzo. Ach, na daleko nie mam szans. No dobra. No dobrze, no to dam mu trochę fory, ale przed odcinkiem czuję się Niko lepszy i to... Jeżeli to oglądasz, to napisz w komentarzach, naprawdę, bo... A, plecy mi robisz, panie. Okej, okej, dobra. To robisz, ja myślałem, że plecy, ale... Czemu ty tak mi bierzesz na daleko? Ty teraz powinieneś tutaj podejść do ściany, moim zdaniem, i coś tutaj zadziałać. Aha. Dobra, nieważne. Wow, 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 speca. No dobra, odpalił się na końcu odcinka.
Okej, nie byłem przez chwilę, nie pytajcie się.
Nie wiem, czemu ja wyłączyłem skopowanie, ale okej. No niestety, teraz tylko zraszuję, bo czemu nie? Okej, no to na koniec odcinka zawalił mi heada i tyle. Ja się bardzo cieszę, bo wygrałem ze specem. Jeśli mogę to tak ująć i jestem ucieszony i tyle. Pamiętajcie 30 lajków i znowu nagrywam odcinki z Kopsa. Za niedługo odcinek z Brawl Stars, wbijam 1000 puszek i odcinek z wyzwań Brawl Stars. I może jeszcze odcinek, jeżeli będziecie chcieli, z wyzwań w Critical Ops, więc do kolejnego odcinka, do zobaczenia i hej!